No i słuchaj, wchodzę do tego pokoju, a tam totalny bałagan. Chciałoby się posprzątać, ale no nie wiadomo, od czego zacząć. Na początku było Słowo. Te słowa z Ewangelii według świętego Jana znamy, myślę, wszyscy bardzo dobrze. Możemy je wręcz z pamięci recytować. Tylko czy rozumiemy tak naprawdę, o co w nich chodzi? Z pomocą może nam przyjść tutaj grecki oryginał. Tam pod wyrazem słowo kryje się greckie wyrażenie logos, które możemy między innymi przetłumaczyć jako pewien ład, porządek, harmonia, taki Boży zamysł mądrości, który wszystko wokół porządkuje. I wtedy tak naprawdę to wyrażenie brzmiałoby, że na początku wszystko było na swoim miejscu. Tylko to zupełnie nijak ma się do mojego życia, w którym jest tyle, tyle bezładu i właśnie tego porządku nie ma, bo nie mam czasu na to, co jest najważniejsze, nie potrafię wprowadzić w życie swoich najgłębszych pragnień, krzywdzę wszystkich dookoła. No my wiemy, że tak się dzieje, bo przez grzech pierworodny człowiek sam z tego porządku się wyłamał. I Pan Bóg człowieka w tym nie zostawił. Wielokrotnie starał się przywrócić światu ten porządek. A skoro żadne jakieś takie zdalne metody były nieskuteczne, to musiał wręcz rozedrzeć niebiosa i zstąpić tutaj do nas, stać się ciałem i zamieszkać wśród nas. Tym logosem jest Jezus Chrystus, który nie tylko zamieszkał wśród nas jako jakiś sąsiad, ale mieszka głęboko w sercu, w duszy każdego z nas. I stamtąd właśnie pragnie wprowadzać w nasze życie porządek. Tylko czy ja pragnę tego, żeby moje życie zostało uporządkowane?